Ryby to nie tylko ryby, ale ryby to i żarcie. Jutro w menu widzę schabowy na smalcu z ogniska. Rozbite już przez panią w sklepie. Zaraz jeszcze przypieprzymy tutaj delikatnie świeżo mielonego pieprzu. Może być na jedną stronę. Ale przypał. Dobra, tu tego, tamtego. I go sposobem Marcelego do przechowalni. Ładna. I to będzie taki półprodukt jak ten proszek z tej zupki chińskiej. I go pyk do przechowalni dziada. I dalej. Pyk. Kopiuj. Wklej. Czak bariera. I przypieprzyć świeżo mielonym. Dobra, leci dalej, bo się nie da jedną ręką tego pieprzyć. Dwa będą z pieprzem, a dwa się najwyżej zrobi bez. No, cztery i kostka smalcu, patela w ognisko, nadsanowe i elegancja Francja. I później tylko nad samą wodą, już nad ogniem bułeczka. Oczywiście powinno być większe to pojemnik, ale no cóż, takie życie ostre jak maczeta, nie mam innego. Także i tak po czterokroć. Pięknie to schrzaniłem, ale jak psi patrol nie ma takiego problemu, którego nie rozwiążemy. Najwyżej będzie trochę w dupę jeża zasłonę. Ale tak już w życiu bywa. Można sprawdzić, spróbować. Dwa na raz poszły. No i dobrze, hurtem. Dobra, jeszcze muszę teraz dwa na raz przypieprzyć. Także tego. Dobra, chwilę tu musiałem pokombinować. I piękności już jest. Jajo. A później gotowca w ogień. Ale koniecznie na smalcu. To nie jadł schabowego na smalcu, to mało jadł.
Półprodukty, bo tam trochę trzeba iść na miejscówkę, także bez sensu jakieś jajka dźwigać, inne tam mąki, szmery, bajery. Jest tutaj w tym gotowce. Resztą jajka tylko zalewamy i jest mocz jak pieron. No to tylko trochę, o, to tam się zateguje i resztę joja się zalewa. I jeszcze jest taki plan, żeby do buły tartej, i to z prawdziwej buły tartej, dodać orzeszków. Jutro będzie mniam.